Witam Was w kolejnym odcinku z F C Mobile. Standardowo zagramy sobie me-, mecze w eventy. No i co? Odebrałem sobie Franka Ribery poza odcinkiem. No i chyba wybiorę tą op- opcję. No i co? Otwieramy. Oczywiście będzie walkout, będzie walkout, tylko nie wiadomo jaki. Ikona może? Ikona, ikona, o proszę. Francja. Obrońca. S, s, nie. Laurent Blanc. Okej. Okej. Dobrze jest. Gdzie? O, tutaj jest Blanc. No dobra. Zawsze obrońca. Zawsze obrońca. Klub. No i co? Kunde chyba będzie musiał sobie pójść, niestety. Ale za niego wchodzi Laurent Blanc, który ma pie-, yy, piękne statystyki. Ulepszę sobie Bellinghama. Chyba. Nie jestem pewien kogo właśnie. Gdybym Cantonę ulepszył, to miałbym monety. Kurde. Nie wiem kogo, chyba Bellinghama albo Halle. Albo Bellinghama, albo Hochlanda. A nie, Bellingham wleci. Co? Już mam token. No właśnie, mam token. Czy, czemu się zlagowało? Dobra, y, trudno. O, jeszcze mamy ekstra, y, coś chyba doszło. A nie, wszystko było. Trzy. Sprawdzę, czy, czy mogę Ginolę sprzedać. Wejdzie fro, from ryb, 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 ryb. Tu, e, niestety nie mogę Ginoli sprzedać. No to zrobimy tak. Okej. No kurczę. Haalanda mógł zrankapować? Też nie mogę. Dziwne. Dziwne.
Patrz, patrzcie, Blanka na przykład mogę. Mhm. Nakiego też mogę. Ale jest pięćdziesiąt procent szans. To Ginole też mogę, ale jest dwadzieścia procent szans. No dobra tam. Otworzę sobie tą paczkę. Okej, może walkout? Nie. Monety. O! Raum. Mamy pierwszego rule breakera. Oczywiście nie na walkoucie. Ale chyba dobrze, że w ogóle jest coś. Okej. O, jeszcze tutaj za Zafrę mamy. Dobra. To wejdę może najpierw w urodzin ikon. Odbiorę sobie to. I zagram mecz. O kurczę. Y, oczywiście dzisiaj też ra raczej wle... Na, znaczy na, na pewno. Znaczy, <laughs> raczej wleci o, o, odcinek z Brawl Stars, ale jeszcze nie jestem pewien. No, mam bardzo du- dużo pra- pracy ogólnie, no i dlatego nie mogę. Ale trzeba tak żyć, trzeba tak żyć. Ależ podanie, piękne. Vlahović, kurde. Przegrywamy.
Goal for the visitors. Number nine.
Już tak jest. Dobra. Potknęli się. I Szczęsny broni. Bum. O kurde. Gerald, gdzie ty podajesz? Dobra, wyszło, wyszło, dobra. Przynajmniej moja jest piłka. Bum, bum. Fagioli? No, czemu taka szmata poszła? O, kurczaczki. Cantona, teraz. Teraz to jest twoja chwila. Podanie.
Nie! Dobra, rożny. Co tu się stało? Kurde, czemu oni tacy, takie piłki łapią? Aha, okej. A muszę podkreślić, żeby, żeby muszę z nimi wygrać, żeby dostać te punkty. Okej, na spokojnie. Onana. Ginola, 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 Ginola. Haalanda. Aha, spalony nawet był. Spoko. Spoko. Zobacz tego. A, dobra. To już wiem. Szybki <laughs> a, dobra. Dobra, jest faul. Okej. Dobra, szybko, szybko. Tak. Ginola. Aha, Szczęsny, spoko. Ajajaj. Brawo, Cantona! trzydziesta ósma minuta. Francuz. Francuz na, na nas ratuje. Szansa jest, że nawet do, do zwycięstwa doprowadzi. Bellingham. No kurczę. A, Solwango jeszcze super. Długą go, spoko. Dla mnie to nie problem takich obrońców, że tak... No! Gerald. Gerald, jak to, jak tym, tym twoim odbiorem. No dobra, może nie, może nawet ja im strzelę. Tak jest! Haaland w doliczonym czasie! Haaland w doliczonym czasie! Uff.
Goal for Manchester City. Number eight, Erling Haaland.
No kurczę. Tak jest, brawo. Jude. Jude Bellingham, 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 Bellingham. Będzie power shot. Kurde, ale kapeć. Za, za lekko, za lekko. Gerald? No, teraz, teraz Cantona, żeby nie zlamił. <gasps> Eric Cantona! Co to jest? Co tu się wydarzyło? trzy do jednego.
Goal for Manchester City.
Cantona strzela przy bramkę. No przepiękną, no przepiękną. No co ja mam powiedzieć? Przepiękną. Kurde, nie? Brawo. Karny, aha. Dobra. Staram się oczywiście obronić. Panenkę, kurde. No dobra. I tak mam przewagę. Właśnie dobrze, że tą przewagę mam, bo...
Nine.
Pum, pum. Pum, pum. Cantona, kurde, nie doszedł, nie zdążył. Haaland. Hochland, Hochland, Hochland. Haaland. Haaland, Haaland. Ha la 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 la. Ha la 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 la. La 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 la. Hej, Haaland, Haaland. I together la la la. Haaland. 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 Ale to jest zawodnik, ale to jest zawodnik. Zobaczmy tę bramkę jeszcze raz. Ale podbita była.
Goal for Manchester City.
pięć do dwóch ogrywamy Juventus. Pum. Pum. Brawo.
Co tu się stało? Dobra. Mm, nie wyszedł mi ten trik. Znaczy, no wyszedł mi, bo on musiał bronić. Shinula. Dobra, wyj wyjdę bramkarzem. No i brawo. Błąd. Kolejny błąd. Uj, uj, uj. Haaland. Haaland. Ale po koźle poszło. Po koźle.
Goal for Manchester City. Number eight, Erling Haaland.
Dobra. Mecz wygrany. No i co? Tym sposobem chyba będę musiał za zakończyć ten film. No i co? Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!